Spotkaliśmy się wcześniej z burmistrzem, proponując mu, że możemy zjechać jego wozem TVP. Burmistrz chętnie się zgodził. Wóz stanął! I w tamtym łączeniu garstka ludzi na plaży zapraszała do Michorza. Skończyło się wizytą ponad 20 tysięcy osób. Wszyscy na głos czytamy książkę, czyli Rób ta co chce, ta 20 lat Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Naprawdę, siedzimy po całych godzinach i czytamy na głos, strona 190. Czytajcie razem z nami!
Ten niesamowity wigor. Pamiętam minę burmistrza, który w pewnym momencie zaczął się poważnie martwić o stan miasteczka. Moim zdaniem był to największy sukces w tworzeniu autentycznej ludzkiej euforii.
Zamykamy! Historia 20 lat grania największej orkiestry świata. 520 stron fantastycznych opowieści wzbogaconych wspaniałymi zdjęciami. Jak to wszystko powstało? Magiczne sytuacje, kolorowi ludzie, nieprawdopodobne zdarzenia. Dwie dekady grania najpiękniejszej orkiestry pośród wydarzeń z Polski i ze świata. Jeśli z czegoś możemy być dumni, to z orkiestry na pewno. Partnerzy: Polskie Radio, Program Pierwszy, NGO.pl, Onet, Gazeta Wyborcza, Antyradio, Owsiak, Net.pl. Książka do nabycia w salonach Empik.